Cześć! Dziś chciałbym Ci przedstawić poradnik, mm, może bardziej prezentację bohatera Akali. Jej pasywę, umiejętności i może jakieś combo. Ale pamiętaj, na pewno nie nauczę Cię grać, <laughs> bo sam nie potrafię.
With my blood in the round, yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down.
Dobrze, omówmy sobie może najpierw pasywę. A polega ona na tym, jeżeli trafimy wrogiego bohatera jakąś umiejętnością, to pojawi się wokół niego obręcz i Akali zyskuje movement speed, podążając w kierunku tej obręczy. Jeżeli wyjdzie poza tą obręcz, to jej następny autoatak ma większy zasięg i zadaje dodatkowy damage magiczny. Q Akali to nic innego jak wyrzucenie sztyletów przed siebie na krótki dystans, a dodatkowo jeżeli trafimy samą końcówką tego spela bohatera, danego enemy bohatera, to on dostanie slowa na krótki moment czasu. I pamiętaj, że Akali to asasyn i powinno się nią grać dość agresywnie od samego początku gry. Choć na początku Akali jest słaba, to i tak powinno się grać nią dość agresywnie. W to taki <laughs> dymek, w którym się chowasz, jak się boisz. A poważnie to dostajesz niewidzialność plus movement speed, będąc w tym dymie. I pamiętaj, jak cię nie widzą, to cię nie zabiją. E Akali to wyrzut shurikena i zdaszowanie w przeciwnym kierunku. Ale E ma też drugi, drugie użycie, bo gdy trafimy bohatera, to przez kilka sekund, klikając ponownie E, możemy się do niego dodaszować, nieważne jak daleko od niego będziemy. Akali przeskoczy każdą ścianę i doskoczymy, dolecimy do niego i sprzedamy mu kopa na dziąsło. Wśród Akali mainów jest pewna zasada. Jeżeli trafisz E, to musisz wejść. Nieważne czy pod towera, czy w środek walki, musisz wejść. R Akali także posiada podwójne użycie. Za pierwszym razem musimy użyć tego na przeciwniku. I polega to na tym, że Akali przedaszowuje nad nim, zadając mu obrażenia. I po jakimś czasie możemy wcisnąć drugi raz R, ale już bez wybrania konkretnego celu. I to R zadaje więcej obrażeń, tym więcej obrażeń i mniej procentowo z życia ma przeciwnik. I może ono zadać obrażenia wielu bohaterom znajdującym się w obszarze tego dasha. Także to by było na tyle w dzisiejszej prezentacji bohatera. Trzymajcie się i do usłyszenia.